Jezus powiedział do tłumów: z kim mam porównać to pokolenie? Podobne jest ono do przebywających na rynku dzieci, które przymawiają swym rówieśnikom. Przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście. Biadaliśmy, a wyście nie zawodzili. Przyszedł bowiem Jan, nie jadł ani nie pił, a oni mówią, zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a oni mówią, oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jednak mądrość usprawiedliwiona jest przez swe czyny. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Siostry i bracia, wysłuchana Ewangelia przed chwilką prowadzi nas dzisiaj bezpośrednio do Palestyny, do czasów Pana Jezusa, gdzie w swoim nauczaniu odwołuje się On do przykładu tańczących i zawodzących dzieci. Tańce na weselu lub opłakiwanie zmarłych na pogrzebie to należało do ówczesnych zwyczajów. Przeżywane przez bliskich lub znajomych wyrażało ich uczucie i stosunek do weselnej pary lub do rodziny kogoś zmarłego. A dzieci, jak to dzieci, lubią bawić się w dorosłych i w zabawie naśladują zaobserwowane sytuacje bez wnikania w ich znaczenie. W tym przypadku tłumy ludzi, z którymi spotyka się Pan Jezus, porównane są do dzieci, którym w zabawie obojętne jest to, co obok nich się dzieje.
Gdy chodzi o tłumy, przedmiotem wyrzutu ze strony Pana Jezusa jest ich obojętność wobec niezwykłego czasu nawiedzenia. Ludzie nie zdają sobie sprawy z tego, że Bóg wkroczył w historię świata i w historię każdego człowieka. Pragnieniem Boga jest przecież zbawić każdego człowieka. Ta obecność Chrystusa i Jego objawienie się to czas wesela, ale ludzie pozostają obojętni wobec tego czasu łaski. Co więcej, w wielu przypadkach wykazują się przewrotnością, zamiast rozpoznawać te wyjątkowe znaki czasu. Tymczasem przez te znaki Bóg autentycznie wzywa do podjęcia prawdziwego i szczerego nawrócenia. Co to znaczy rozpoznać znaki? Co to znaczy rozpoznać czas Boga? Oznacza to przede wszystkim rezygnację z poszukiwania różnego rodzaju usprawiedliwień, którymi maskujemy brak zainteresowania nawróceniem. Czas Boga to wezwanie do kroczenia Jego drogami, drogami sprawiedliwości i jej aktywnej wiary. To czas pojednania i przemiany życia. Jednak ten czas nie utożsamia się jedynie z pokutą. To także czas radości z rzeczywistości, którą niesie ze sobą Ewangelia. Jest ona przecież dobrą i radosną nowiną. Głoszone przez Pana Jezusa przebaczenie nie jest pustym słowem, ale jest realizacją miłosiernego i wiernego w miłości nastawienia Pana Boga do człowieka. Jest nieustannym pragnieniem Boga, aby człowiek pozwolił mu skruszyć zatwardziałe i uparte serce, by każdy mógł dostrzec, zrozumieć, że Bóg pragnie jedynie szczęścia człowieka, ale także, by człowiek zrozumiał, że kochający Bóg nie jest gdzieś w zaświatach, gdzie nie interesuje się już losem człowieka.
On jest nieustannie z człowiekiem, po to, aby obdarowywać go swoją łaską, tą łaską, która daje zbawienie. To spotkanie Boga z człowiekiem dokonuje się przez różne znaki, właśnie które trzeba dostrzec. Ale przede wszystkim dokonuje się przez to tajemnicze działanie Pana Boga, które uobecnia się w liturgii, a zwłaszcza w celebracji Eucharystii. Każda świątynia, każdy kościół, gdzie sprawowana jest Eucharystia, nie jest tylko zwyczajną przestrzenią gromadzenia się wiernych, ale ten kościół równocześnie oznacza i przypomina prawdę o Kościele jako wspólnocie. Tej wspólnocie, w której należy dostrzec mieszkanie Boga z ludźmi zjednoczonymi w Chrystusie. Taka budowla, Kościół i święta przestrzeń, którą on tworzy, staje się znakiem i symbolem tych rzeczywistości nadprzyrodzonych. To nie jest już tylko starotestamentalne sanktuarium, gdzie świątynia wprawdzie była oznaką obecności Boga wśród swojego ludu, ale ta obecność w ówczesnym rozumieniu realizowała się w tym, że Bóg umieścił tam w tej świątyni swoje imię. Natomiast wszystkim było wiadome, że jego mieszkanie, mieszkanie Boga znajduje się w niebie, a świątynia jest jakby tylko kopią Pałacu Niebiańskiego. Pięknie to zostało wyrażone w takiej wzruszającej modlitwie młodego króla Salomona, który, kiedy wybudował świątynię, tak się modlił. Przecież niebo i niebiosa najwyższe nie mogą cię objąć, a tym mniej ta świątynia. Wysłuchaj błaganie Twojego sługi i Twojego ludu Izraela, ilekroć modlić się będzie na tym miejscu. Ty zaś wysłuchaj w miejscu Twego przebywania w niebie. Siostry i bracia, teraz dzięki ofierze Jezusa Chrystusa jesteśmy już w wyjątkowej sytuacji, bo w naszych świątyniach realnie obecny jest Bóg. Obecny jest w tajemniczy sposób, bo pod postaciami eucharystycznymi.
Jest to żywy i prawdziwy Chrystus, obecny w tym miejscu nie tyle na sposób geograficzny, ale właśnie na sposób sakramentalny. Sprawowane w świątyni obrzędy i słowo prawdy z całą mocą podkreślają tę obecność Chrystusa w Eucharystii. Jest to tajemnica, można powiedzieć, takiej wielokształtnej obecności Pana, nie tylko w tej wyjątkowej obecności pod postaciami chleba i wina, ale także w samym akcie sprawowanej ofiary eucharystycznej, w głoszonym słowie, w osobie kapłana, w zgromadzonym ludzie. Tak obecny jest Chrystus dzisiaj w tej naszej rzeczywistości. Rozważając tę prawdę, warto zwrócić jeszcze uwagę na takie trzy szczególne znaki wskazujące na prawdę o obecności Pana Boga w tej eucharystycznej celebracji, którą sprawujemy. Te znaki to widzieliśmy na początku: okadzenie, milczenie, pokłony. Milczenie i okadzenie wskazują bardzo wyraźnie na tajemniczość i nieogarniony ten walor obecności Pana Boga. Obłok w Biblii zawsze jest znakiem obecności Boga, podobnie jak też i przyjemna woń. I dlatego okadza się wszystkie znaki obecności Pana Boga. Wobec tej prawdy o obecności Boga milczenie jest też znakiem adoracji i bezsłownego zachwytu powodowanego wiarą, a ta adoracja wyraża się także przez pokłon, który oddajemy właśnie tym znakom obecności Boga, także tej wyjątkowej obecności pod postacią chleba i wina. Eucharystia jest tajemnicą, misterium. Sprawując ją, podejmujemy zbawczy czyn Chrystusa, Jego zbawczą ofiarę, Jego nauczanie.
Jest to tajemnica, którą możemy przyjąć w milczeniu i pokorze serca. Tylko w takiej postawie stajemy się zdolni przyjąć łaskę, która przemienia i zbawia nas. W innym przypadku będziemy jedynie widzami, jak w teatrze i jak dzieci, które w zabawie nie przejmują się realną rzeczywistością. Tu jest obecny Bóg. Rozpoznać czas Boga, który przybywa zbawiać człowieka, to nasze aktualne zadanie, tu i teraz. W tej kwestii niezwykłym jest fakt, że w niektórych miejscach Pan Bóg w szczególny sposób upodobał sobie wysłuchiwać prośby swojego ludu. Jak słyszeliśmy też w tej modlitwie Salomona, nie tylko wysłuchiwać, ale także przebaczać, przemieniać ludzkie serca i nawracać. Jeśli to się dzieje, mówimy wtedy o sanktuarium. A szczególnego znaczenia nabiera sanktuarium, kiedy modlitwy i wielbienie Pana Boga dokonuje się przez pośrednictwo, czy raczej wsparcie i towarzyszenie naszym modlitwom Maryi, Matki naszego Pana, ale też towarzyszenie Jego świętych. Dzisiaj uwielbiamy Pana Boga i dziękujemy Mu za to miejsce, gdzie jesteśmy, to miejsce, w którym obecnie jesteśmy, które ustanowione właśnie zostało jako sanktuarium, aby, jak mówił o tym święty Jan Paweł II, wzbudzało zdumienie przed wielką tajemnicą. Obdarowani tu jesteśmy łaską Bożą, aby jeszcze bardziej wchodzić w kontemplowanie, uwielbianie i adorowanie w najszczególniejszy sposób tego niewysłowionego sakramentu obecności Boga, Eucharystii, co przecież od kilku lat nieprzerwanie dokonuje się w tej świątyni. Pan Bóg także w nas chce spełnić swoje obietnice. Także w nas chce dokonać czegoś wielkiego. I stanie się to wtedy, gdy my, jak Maryja, zaufamy Jego Słowu.
Wtedy będziemy wolni od wszelkiej ciemności i zamieszka w nas życie wieczne. Prośmy zatem Pana, abyśmy umieli rozpoznać tę rzeczywistość obecności Boga wśród nas, ale rozpoznając, byśmy zdołali otworzyć swoje serca, by Pan mógł tam działać, by mógł nas przemieniać. Powstańmy teraz i w pokorze serca zanieśmy do tronu Bożego nasze prośby.
Módlmy się za papieża Franciszka, arcybiskupa Adama, arcybiskupa seniora Józefa, biskupa Stanisława i obecnego z nami biskupa Krzysztofa, aby miłosierny Bóg obdarzał ich zdrowiem i siłą, a Duch Święty prowadził w przewodniczeniu Kościoła. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za cały lud wierny, aby poprzez oddaną modlitwę o pokój oraz przez dobre uczynki był dla świata znakiem radości oczekiwania na Króla Pokoju w ludzkich sercach, rodzinach i na świecie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Dziękując za dar utworzenia Sanktuarium Jana Pawła II, módlmy się za wszystkich żyjących kapłanów, którzy posługiwali oraz posługują w naszym sanktuarium, aby słuchali Słowa Bożego i każdego dnia otwierali swoje serca na pełnienie woli Bożej. Ciebie prosimy. Módlmy się za wspólnoty parafialne i wszystkich darczyńców naszego sanktuarium oraz za mieszkańców ulicy Małej, Guzikówka i Traugutta do numeru 33. Niech dobry Bóg prowadzi ich przez życie, obdarzając hojnie zdrowiem.